Nie no, dokładnie. 8. Tam ojciec sok masz pełny. Tam masz sok. No jest. Weź sobie do domu.
Już jakieś pierwsze znalezisko w lasku Alfreda.
Ty, no weź sobie.
Lasek Alfreda skrywa różne tajemnice. Mamy na początek sok marchewkowy.
Kiedy ostatni
Pięknie. Idziemy dalej. Zobaczymy, co jeszcze tu znajdziemy. Popołudnie, a tak pięknie słońce wyszło, więc warto iść na jakiś krótki spacer laskiem Alfreda. Zobaczymy, gdzie dalej zajdziemy. Hotel dla owadów.
A jak dobrze popatrzysz, to tu znajdziesz zapapiska węglowe.
Hotel dla owadów. Zaraz będziemy sprawdzać, co dalej. To bardzo ciekawe miejsce, taka resztka zieleni, która gdzieś jeszcze tu została. Teren jest lekko pofałdowany. Jest tutaj dużo wykopalisk. Dawniej znajdowały się tutaj biedaszyby w okresie międzywojennym. To są pozostałości jeszcze po biedaszybach. Praktycznie eksploatacja była wtedy nielegalna oczywiście tego, ale tu są pewne pozostałości. Tu następne takie miejsce. To wszystko biedaszyby. Zresztą nawet jeszcze po wojnie tutaj ludzie z okolicznych domów przychodzili. Wystarczyło zdjąć kilkudziesięciocentymetrową warstwę gruntu przy ziemi z wierzchu i już były pokłady bardzo słabej jakości węgla, ale wystarczająco, żeby napalić w piecu, ugotować obiad. O, tu znowu kolejne wyrobiska biedaszybów. A tam na końcu tego lasku jest już Aleja Korfantego, linia tramwajowa w kierunku Siemianowic, Katowic. Bardzo fajny teren. No, ale nie ma zbyt dużo śladów ingerencji człowieka. Drzewo się przewróciło, to sobie leży.
Choinka jakaś tam rośnie. Z przodu ludzie idą, pies się cieszy ze spaceru. No i znowu dosyć duże zapadlisko. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale jest dosyć duże zapadlisko, więc tu najprawdopodobniej też historia biedaszybów. Taki obraz lubię, jak słońce gdzieś tam miga za drzew. Doszedłem do ulicy, do Alei Korfantego. Zaraz linia tramwajowa. Może dojdę na hałdę dawnych zakładów metalurgicznych Silesia w Katowicach. Domy przy Alei Korfantego. W sumie wstawić tylko silnik i można jechać dalej. Postój chyba na sezon jesienno-zimowy. Zakaz parkowania, ale nie zakaz wstępu. Więc idę dalej. To już są tereny hałdy po nieistniejących już zakładach metalurgicznych Silesia w Katowicach. Kiedyś to była huta Hohenlohe, właściciela wielu zakładów przemysłowych na Śląsku. Między innymi był właścicielem nieistniejącej już huty cynku, w której nie zostały już nawet jakieś zabudowania, ale zostały hałdy. Długi czas będą jeszcze zdobić ten krajobraz tutejszy. Zabudowania, magazyny, warsztaty, jakieś manufaktury. W oddali komin elektrociepłowni w Dąbrówce. Jest taki punkt charakterystyczny. Zawsze wszędzie go widać na Śląsku. Ale pod tą warstwą trawy dalej są pozostałości przemysłowe z pieców, hałda. W sumie to 150 lat można liczyć, że ten teren był przeznaczony właśnie na odpady poprzemysłowe. W oddali widać wieżę przekaźnikową w Bytkowie.
Wszystko to jest żużel i odpady z pieców z huty cynku. No, widać, że pogoda się nam zmienia.
Biorę wodę.
Widać wał frontu atmosferycznego. Czyli albo coś nadciąga, albo nas mija teraz.
Chodź do Tomcia, idź do góry, chodź. Ja już to sobie chodź.
Nieważne co, ważne, że pogoda jest w tej chwili wyśmienita jak na tą porę roku. Drobne siewki, sosny.
Chodź, koniec, koniec.
Widać, że przyroda próbuje ten teren opanować dla siebie.
No.
Całe szczęście. Oby jak najwięcej zieleni tu było.
Oj, Bartuś, bym musiał zobaczyć, co tam jest w tym banku.
Aha, a nie, to znaczy ofertę zobaczyć na przykład.
No i w oddali już raz pokazywany
Nalej, nalej Tomciu wody.
Nie.
komin elektrociepłowni w Dąbrówce.
Lucio, proszę, proszę. Dobra, on się musi najpierw sam od tego.
Dalej domy, biurowce na ulicy Konduktorskiej
Odharać musi się.
Ja go załatwię.
Poczekaj, poczekaj, on się musi sam odharać i za chwilę.
i panorama na północną stronę Katowic, wieżowce. Dalej teraz już widać Józefowiec, kościół i słoneczko.
Ja już nie takie przerabiałem. No masz aż.
Fajny teren. Fajny teren, ale jakiś sprzęt ciężki tu przejeżdżał. Trzeba będzie przez to przejść. A to już jednak trochę błoto. Op. Kto zna te tereny, chętnie spojrzy na ten film z tej perspektywy. Wieżowce na ulicy Józefowskiej. Nie wiem, czy to pod słońce będzie coś widać, ale można nagrać. Pies. Pies idzie z nami.
Chodź, Lubek! Chodź, Lubek! Chodź. Dajcie jeszcze chipsy, macie?
Idzie Bartek, idzie Tomek. Idzie moja siostra z psem.
A tą iPhone
Ciekawie się chmura układa tam. Wygląda jak wybuch bomby atomowej. Oby do tego nigdy nie doszło. Resztki muf. Mufy to były takie specjalne wkłady, w których wytapiało się rudę cynku i ołowiu. Widać resztki tych muf.
Więc śmiało mogę stwierdzić, że cała hałda wyglądała właśnie w ten sposób. Przez lata została zrekultywowana, rozwieziona jako materiał pod drogi, pod autostrady. Ale tu właśnie jest ten fragment najważniejszy, który chciałem uchwycić i pokazać. No, ciężko się było wspiąć. No co dalej, bo tu ścieżki żadnej nie widzę. Schodzę w dół.
To się nie wolno do pójścia.
Bary do mnie.
Ale temat trudny.
Czekamy.
Bary do mnie.
W każdej chwili można spaść.
To tam jak wpada.
Dobra, już jest opanowana sytuacja. Ops. Byłoby. Dużo nie brakowało. Tramwaj do Siemianowic. No i Aleja Korfantego w stronę Katowic. W stronę centrum Katowic.